Cześć! Golas, niebieski pies i płaskie kwiatki. Gabriel był spóźniony do pracy i to dużo. Poszedł chyba na połowę swojej zmiany tylko dzisiaj, bo jak widzicie już jest 12, dopiero co wrócił. Bo coś się zagapiłam u tej Miriam i chyba o 9:26 dopiero miałam przełączoną rodzinę. Także on tutaj był po prostu... No on sam nie jest w stanie ogarnąć tego wszystkiego, no nie? Właśnie dlatego się przełączam o tej 6 rano zazwyczaj, właśnie żeby uniknąć takich sytuacji, no ale niestety <laughs> się nie udało. No dobra, właśnie a propos Miriam, będziemy na pewno próbować coś z nią tamtego. W sumie tę relację romantyczną mają już taką całkiem, całkiem. Tak fajnie się uzupełnia. To, czego brakuje w tej przyjacielskiej, to akurat jest w tej. Jakby to jest prawie tyle samo, no nie? Satysfakcjonują mnie takie rzeczy, no co mogę powiedzieć. A ty możesz to wyrzucić? Chyba nie możesz tego wyrzucić i ja nie mogę tego też przeciągnąć. Aha, bo ty masz chyba pełny śmietnik. A pewnie <laughs> nie możesz wyrzucić śmieci, bo nie masz tego zewnętrznego śmietnika, bo cię nie stać. O, Miriam! O kurde, ale rozpoznałam. <laughs> Ten granatowy płaszcz i blond włosy. No to jazda. Ja w ogóle mam jeszcze takiego moda, który daje takie dodatkowe interakcje związane z emocjami. I on nie jest przetłumaczony, więc to będzie tak trochę dziwnie wyglądać, ale w ogóle to w końcu mogę kliknąć na aktywnego sima. Tak, naprawiłam Slice of Life. Był jeden jakiś taki komponent z phone systemu, którego akurat nie miałam, który postanowiłam sobie jednak wywalić. Nie wiem, czy nie będą jakieś różne sytuacje dziwne w wyniku tego. W sensie dlatego, że po prostu zostawiłam to, co chciałam wyrzucić wcześniej. I nie mam chyba też w ogóle tłumaczenia do tego jednego pliku, ale ogólnie phone system ze Slice of Life trzeba mieć cały raczej, bo inaczej właśnie nie będzie można kliknąć w ogóle na aktywnego sima, nawet żeby go sobie przebrać czy cokolwiek, nie? Więc jest to takie dosyć niewygodne, także no prześledziłam właśnie, czy czegoś tam czasami właśnie nie wyrzuciłam, coś mi się takiego kojarzyło, no i się okazało, że rzeczywiście. No i to musiało być przez to. W ogóle nie wkładałam z powrotem po Wandzie tego moda na osobowość, bo oni strasznie złośliwi byli wobec siebie. Jakby w tym momencie rozgrywki jest mi to zupełnie niepotrzebne, żeby oni byli tacy złośliwi. Zdecydowanie mi to utrudni sprawę, więc no Aha, okej. Wolałabym po prostu tego przez jakiś czas teraz nie mieć. Akurat tego moda mam zaktualizowanego, także to nie wiem. Albo to było coś, co już było wcześniej i tego nie zauważyłam i dopiero teraz zaczęło mi doskwierać, albo nie wiem, albo może rzeczywiście jednak nie do końca został naprawiony ten mod po aktualizacjach.
Może byś się ogrodem zajął w sumie, bo wszystko takie jakieś jałowe, ale to pewnie dlatego, że jest nie ta pora roku. A tu w ogóle leży ostrokrzew, a ty nie miałeś tego czasem zasiać? Nie wiem, może one po prostu gdzieś tam brodzą jakieś takie... Jednak są jakieś takie sytuacje z tego jednego pliku, bo tego na pewno nigdy wcześniej nie miałam. No i jeszcze jest po angielsku, więc od razu widać, że to jest na pewno z tego, bo ten jeden plik akurat nie ma tłumaczenia u mnie. No rzeczywiście nie zasiałeś tego. Nie wiem, kurde, czy to spada z tych roślin i mi się potem wydaje, że oni powinni to zasadzić, a to wcale nie. No spoko, w sumie może im więcej, tym lepiej. Wezmę ci to chociaż z tego domu, <laughs> żebyś ty tego nie miał tutaj na środku samym. No tak, ten pies jest nadal chory jednak. Myślałam, że może jak się przełączę, to mu już przejdzie. Ale tak czy siak mu przejdzie, chyba to przeczekam po prostu. Nawet nie chce mi się, kurde, do tej kliniki jechać, żeby kupić mu batonika albo coś tam. Jakoś tak. A to kto? Pierce? A nie, Supriya! <laughs> To sama rodzina. Nie no, chyba cię przebiorę i umówimy się z tą Miriam chyba gdzieś, nie? Akurat przestało padać. A do której ona teraz pracuje właściwie? A tutaj jest napisane, jaka wspaniałość. Do 17 dzisiaj jest sobota. A, dzisiaj ma wolne. No dobrze. Nieśmiało zaproś na randkę. Nie no, nie będę chyba jej zapraszać na randkę, tylko po prostu gdzieś sobie będziemy podróżować z nią. Psy mile widziane, park pieski, ale ty chyba swojego psa nie będziesz brał. Jak jest chora, to niech zostanie, ale laikę możemy wziąć. Czy ja powiedziałam chora? Przecież to jest Jasyr. W sumie to czy jest aż tak zimno, że ona potrzebuje tego płaszcza? No niby jest interakcja narzekaj na zimno, ale... O, teraz mam tutaj stressed. Powinno być chyba tense, bo tak się nazywa ta emocja w angielskiej wersji, no ale spoko. Są jakieś takie różne, różne rzeczy. Nie jestem do końca pewna, czy mi to jest potrzebne. Ten Morgan nie lubi w ogóle. Czy ja już to widziałam? Ona dostała cechę miłośniczka psów? Kurde. Spięty poszedł na randkę w ogóle, gratuluję. Sobie przede wszystkim.
Lissarak.
O, dobra, już mu minęło.
Sensibi.
Bojaźliwie poślij pocałunek, dobrze. Ale ona gdzieś idzie. Ona idzie daleko. Niebezpiecznie daleko. Okej. Jednak ją dogoniłam.
Bifala Narble.
Już dawno nie widziałam tej pustej rozmowy, bo miałam przez tyle czasu tego moda na tę osobowość, który sprawiał, że tego w ogóle nie było. Okej. Już tutaj pojawił się pierwszy pocałunek, no to może spróbujemy.
Clamp. Huh.
Jak go odrzuci, to będzie śmiesznie.
Canis Bantrip.
O!
Okej.
Dag dag.
No i poszła sobie. To był pocałunek na pożegnanie. A, on musi jeść te rośliny. Ciągle zapominam o tym. Mógłby na śniadanie spokojnie codziennie zjadać sobie po prostu jakiś owoc. O, wróciła.
Karu.
Stęskniła się już.
Mm.
No dobrze, buziaczki, buziaczki. Wybitnie niestosowne pytanie, bezskutecznie flirtuj. On już teraz jest tutaj flirciarski i tak dalej i już teraz nie jest to jakiś problem tutaj robić te wszystkie rzeczy.
Ah. Ha ha.
Mhm, to wszystko zobaczyła.
So.
Neeb.
O nie!
Injuk.
A to była przyjacielska interakcja. Co on próbował zrobić? Uściskać ją po przyjacielsku? Może ona nie chce po przyjacielsku, tylko chce bardziej intymnie. Lękliwie poproś o zostanie dziewczyną. Ojej. No właśnie, chyba fajnie by było, gdyby oni byli jednak rzeczywiście w takim normalnym związku, takim oficjalnym. Nawet jeśli to będzie bez barabara, tylko z jakimś, nie wiem, dotrą do obściskiwania się tylko, no to jednak fajnie by było, żeby było takie oficjalne zerwanie i żeby to był jej były facet po prostu, tak żeby było to napisane.
Yasanar Bipid.
Także zobaczymy. Chyba że ona się nie zgodzi po prostu. To wtedy też będzie taka
Info.
Oh, Roosh!
całkiem
<laughs>
Oh.
drama, ale się zgodziła, więc w sumie spoko.
Frigda.
Prześmieszne.
Oh, yeah.
To jeszcze raz jakieś buziaczki. I chyba tyle, bo ty już trochę w sumie śpiący jesteś.
Washinoiba.
Nie ma budzenia. Wiem, że jesteś chory. Ale nie. Nadal obowiązuje. O! No i fajnie. Jasr uciekł, super. No może jak wróci, to już ozdrowieje wtedy. O, jak słodko. O, no witam. Tak się zastanawiam, czy nie... <laughs> Ten już jakieś choróbsko ma znowu. Tak się zastanawiam, czy nie zrobić Gabrielowi po prostu podwójnego łóżka. Czy jego nie byłoby stać może na jakieś... Albo mu wstawię po prostu krzak, bo w zasadzie mógłby spokojnie takie mieć. Jakoś tutaj by się zmieściło. Da się wstawić łóżko podwójne tak, żeby na trzech kratkach jakby, żeby oni nadal jeszcze mogli do niego wchodzić. W sensie, że to pół kratki im wystarczy do tego, żeby wejść do tego łóżka. Tylko to jest oznaczone jako niewygodne. No, ewentualnie by mogło być, ale może takie jednak? O, nawet bez Move Objectsa. Tak stwierdziłam, że no nie wiem, niech ten Gabriel ma coś od życia. Tylko teraz to nie może romantycznych interakcji żadnych robić, bo jest smutałkę. Nawet ma tutaj specjalne... O! No czekaj, a jakbyś nawet jej powiedział, że tak się czujesz smutno.
Kappa.
No tak. Ojej!
Risham.
O, już mu lepiej. No i można tak sobie po prostu barabara spróbować zrobić. On taki tutaj goły. Zachęcający.
No i git, wszystko działa. Kurczę, jaki romans nam się tutaj zrobił. Aha, a ona sobie coś gotuje, a tutaj są owoce jeszcze dobre przez 2 godziny. A nie, ona to myje! No dzięki. Dobra, stać cię jednak na kosz. Dam ci taki z wyspiarskiego życia, bo będzie pasował. Może być taki przetarty. Musisz coś mieć. Bo to nie może tak być. O, siema. On chyba ma na razie najlepszy, no oprócz Miriam, najlepszy kontakt właśnie z Amber. Ta Amber to tak sobie, nie wiem, z dorosłymi się lubi zaprzyjaźniać. Dobra, Miriam sobie poszła, a Amber stoi. A on zepsuł kibel. I przyszła Ivy Delgato. No witam. No, <laughs> Miriam, daj spokój. Już wystarczy. Jak już tutaj są, no to z nimi jakoś tam pogadaj. Ivy, naprawdę. Zgań ją, kurde. Dzieciak głupi.
Bora?
Jeszcze tak u kogoś. Dobra, wyślij do domu.
Gamisha Bani.
Nara. Mi tu bałagan będą robić, kurde.
Duwabla.
Naprawdę. Nie chcę tego. Idź sobie. Jaser wrócił? To ja nawet nie wiem kiedy. I okropnie śmierdzi. A my nadal nie mamy jak go wykąpać. Ej, właśnie, on nie robił jeszcze... Już w sumie w ogóle dawno nie robił żadnych tych. Dobra, zrób sobie ozdobę ścienną i się ją sprzeda. Ważne, żebyś umiejętności sobie podwyższył, żeby można było kiedyś wannę zrobić. Serduszka wyrzeźbił, normalnie prawie jakby był zakochany. Sprzedajmy je. Zrobił za 125 i sprzedał za 125, to się w ogóle nie opłaca. On ma teraz 3 dni wolnego, o kurcze. A ten dzień, co teraz gram, to jest już trzeci, tak? Więc jutro rano już kończę. Może i dobrze w sumie. Czy temu psu ta choroba kiedyś przejdzie? Czy naprawdę musimy jechać do tego weterynarza i kupić tego batonika? Jak ma wolne i nie ma jakoś specjalnie co robić, to... Bo już Miriam już zaliczył, to w sumie co ma więcej do zrobienia? <laughs> To może rzeczywiście... Jaki nosek przez ścianę przechodzi, nie mogę. Ojejku. Ten się zagazował. Jak on się zagazował na grillu, tego nie wiem, ale no spoko. Kup szybciutko jeden. On kosztuje 50, stać cię na 3, no ale musicie jeszcze być stać na jakieś jedzenie, no nie? O, jak Morgan ma cechę miłośniczka psów, to ja tej rodzinie powinnam dać jakiegoś psa, bo mam tutaj właśnie taką zasadę, że jak widzę właśnie, jak sobie edytuję tę rodzinę czasami, coś tam kombinuję w nich, to jak widzę właśnie, że ktoś ma taką cechę, to właśnie daję jakiegoś psa w tej rodzinie. Także jeszcze możemy się w sumie Myślę, że ten film wyjdzie dosyć krótki, więc możemy się jeszcze w sumie pobawić w tworzenie jakiegoś pieska na koniec. Może to będzie jakieś takie urozmaicenie. Gabriel co prawda nie ma cechy miłośnik psów, ale Miriam w sumie też nie. No ale ona miała od startu psa, no nie? Więc to też jest trochę inaczej. No ale tutaj jakoś tak jednak od początku jakby inaczej jest, jak gram tymi simami, no nie? Różne rzeczy się mogą wydarzyć. Co ty za piruety znowu? Boże, on to naprawdę jest jakiś baletmistrz. Gdzie ten pies? Jeszcze ma czerwony nos na... Nie chcę teraz. <laughs> Ej, właśnie, można było się barnąć przecież u niej, ale grając nim. Dlaczego ja na to nie wpadłam? No nieważne. Może i dobrze, że będzie miał takie wygodniejsze łóżko i będzie mógł sobie później jeszcze romansować. Cały czas niby te kostki lodu z niego wypływają, ale... Gabriel! Co ty... Coś mu się z parasolką totalnie zepsuło. Typie! Dobra, znowu cię muszę resetować, widzę.
Shibes.
No szajbs, rzeczywiście. Obudź tego psa. Właśnie mówiłam, że kostki lodu z niego spadają cały czas, ale nie jest już niebieski. Daj smakołyk od weterynarza. O! Daj mu to i już spokój niech będzie z tym psem, no. Się męczy. Jeszcze mu się w ogóle zbagowało coś, jakiś taki dymek dziwny. No teraz jest tylko brudny. Aha, Jaser jest uparty, więc trudniej go będzie nauczyć różnych rzeczy. A ty miałeś jeść rośliny. <laughs> Dlaczego ja o tym tak zapominam? Zjedz sobie groszek zielony i będzie fajnie. Przecież on miał na śniadanie zjadać, bo on się budzi głodny, on nie ma czasu w ogóle gotować przed pracą. Bo to jest tyle fatygi na tym grillu. W sumie aż tak bardzo mu to głodu nie napełnia, mógłby więcej sobie tego groszku zjeść. I jeszcze coś, co wiesz czym jest. Czarny bez na przykład. Co prawda to powinno być trujące, ale nieważne. No i już sobie nadrobił, jest 4 na 10. Okej, masz mało zabawy. Co ja miałam z tobą robić? Czy on miał coś robić jeszcze? Nie, w sumie niespecjalnie. Najlepiej to meble niech dalej robi. Może zrób coś taniego, co mam nadzieję sprzedamy z zyskiem. Niech ten pies wyjdzie na deszcz, to się umyje. Nie daje mu to zabawy. No ale przynajmniej zaraz punkt kolejny zdobędzie. Szósty już. Ej, w sumie szybko mu to idzie. Supriya. Ty nie masz co robić w domu? Stół do jadalni, krzesło do jadalni. Ej, w sumie fajnie, że może zrobić sobie, to tam to się sprzeda. I będzie takie zrobione przez niego. I w sumie całkiem miło. Dobra, za 15 to zrobiłeś, za ile to sprzedamy? 60. To się akurat opłaca mega.
A czekaj. Aha, ty taki zrobiłeś, to taki mało drewniany. Od razu sobie pomalował i w ogóle, kurczę, jeszcze taką poduszkę skórzaną położył. Widać, że umiejętności mu się podnoszą. Znowu przyszła. No to chyba znowu trzeba będzie się barbnąć w takim razie. On dopiero co miał mało zabawy. Miłość i kanapki przeczytał. To pewnie będzie miał ochotę. No, flirciarska jest, to od razu przechodzimy do rzeczy, się nie będziemy nawet zastanawiać. A, w Sims 4 rzeczywiście ogarnęli te ściany, że... W Sims 3 pewnie też, że opuszczone ściany się nie odbijają, że jakby odbija się to, co powinno się odbić, chociaż coś się zbagowało. No cóż, no ale w każdym razie jest lepiej niż w dwójce pod tym względem. O, taki stół zrobił. Te krzesła w sumie idealnie pasują do niego. Nie jestem pewna, czy on jest tańszy od tego, który on już ma, ale zawsze jednak fajniej mieć taki oryginalny jakby. Tak czy siak tamten opłaca się sprzedać, ale bym chciała jednak porównać cenę. 315, kurczę, a ten za 200. Znaczy, no bo ten jest też używany już trochę, nie? No ale nie, ale się uparłam, kurczę, żeby jednak postawić taki, co sobie sam zrobił. Czy to krzesło jest takie samo jak to, które on ma tutaj? Nie, trochę inne, ale podobne w sumie troszkę. Tylko że znowu jest z poduszeczką, także obawiam się, że znowu będzie droższe niż to, co on tutaj ma. To za 40 raptem, a to za 90. No przynajmniej będzie miał fajniejsze meble, nie? No dobra, drugie krzesło i może jeszcze trzecie w sumie do tego stołu. Już sobie zrobisz następnym razem. To zrobimy w takim razie tego pieska tutaj. Zastanawiam się, jakiego. Jej oryginalne cechy to jest towarzyska i dobra? I ja coś takiego wprowadziłam do rodziny bananów? Ej, bez kitu, Morgan się wydaje bardziej taka zadziorna trochę, taka może czasami trochę uszczypliwa, no nie, jakaś taka sarkastyczna czy coś, a jej osobowość w ogóle na to nie wskazuje. No cechy miłośnik psów na pewno nie miała oryginalnie, więc... <laughs> No cóż. No dobra, dużego czy małego? Myślę, że dużego, bo małych psów jest chyba więcej. Też wśród znajd jest więcej małych psów. Tak myślę, żeby jak zwykle pomieszać jakieś rasy po prostu. Ostatnio na którymś streamie mówiłam, że mi się bardzo podoba pomieszanie, że jakby może bardzo fajnie wyjść pomieszanie Border Collie z Dalmatyńczykiem. Ojej, jaki słodziulek.
Chociaż wydaje mi się, że pan Midsummer ma właśnie mieszańca chyba też z Border Collie, bo trochę tak ten pies wygląda. Nie wiem, czy to nie jest jakaś mieszanka Border Collie z Huskim albo coś takiego, bo też wtedy właśnie jak robiłam tamtego psa, to też robiłam właśnie takie miksy. Bo najciekawsze po prostu zwierzaki wychodzą z takich miksów. No ta genetyka zwierzęca nie jest jakaś super zrobiona w czwórce, ale no zawsze po prostu coś bardziej interesującego z tego wyjdzie. Ojejku! Bo może wyjść taka bardzo ciekawa krówka w kropki, ale rudy skąd się wziął, to tego nie wiem. Tylko niestety obawiam się, że w czwórce to nie działa tak, że jak są te łaty na głowie i na uszach tego psa, że może ta łata być po jednej stronie, a właśnie z krzyżówki Dalmatyńczyka i Border Collie właśnie dosyć często może wyjść tak, że zostaje jedna łata po jednej stronie na głowie tylko, a reszta to kropki, no nie? Także to jest tak mega urocze, więc chyba wybiorę sobie jakiegoś takiego psa, który się po prostu dobrze wymieszał, który nie ma jakichś kolorów z dupy, bym poprosiła. A w ogóle, aha, bo ja tego Border Collie wzięłam takiego, bo jeszcze jest taki, ale bo on jest taki trochę brązowawy bardziej. No nic, niech będzie. No, także nawet jeśli będzie miał obie łaty po obu stronach, to ja po prostu jedną mu zmarzę najwyżej. Ojej! Takie niektóre to trochę potworzaste, ale w sumie takie całkiem milusie wychodzą. Ten na przykład jest całkiem fajny. Jeszcze ten nosek pomarańczowy. Może bym mu sama namalowała plamkę w sumie po jednej stronie i już by mógł być taki. Jak na razie jak robię te psy, to takie wychodzą czarno-białe dosyć w sumie w większości, ale myślę, że będę jeszcze więcej tych psów robić, więc... Aha, to jest po prostu super czarne, no dobrze. Tylko ja bym chciała, żeby to nie było symetryczne. O, właśnie. O, <laughs> jaki niuniuś. No i fajnie. Jeszcze myślę, żeby jakąś taką jedną większą, okrągłą plamkę mu zrobić gdzieś na plecach, czy coś takiego, żeby taka pozostałość po tym Border Collie jednak była. Tylko może dla równowagi po drugiej stronie takie jakieś maźnięcie, cokolwiek. O. No i fajny piesio całkiem wyszedł. Myślę, że można dać mu pomarańczową obrożę, żeby mu fajnie pasowała do tego noska. Tak myślę, żeby mu jeszcze domalować kawałek tej plamki, żeby miał tak na początku ogona i taki troszeczkę zabarwiony ten ogon właśnie, żeby był. Tak śmiesznie. Okej. Jak ja dawno zwierzaka nie robiłam, kurczę. Tak troszeczkę się to zrobiło krzywo, więc jeszcze tutaj trochę na dupie mu zamaluję, żeby to miało jakiś taki sens w miarę.
O, jak tak maznęłam, to dobrze teraz to <laughs> wygląda. No i dobrze byłoby go nazwać po angielsku. Zobaczę najpierw, co się wylosuje. Tak myślę w ogóle, co to będzie za płeć, bo na razie jest to chłopak i raczej myślałam o chłopaku w sumie, jak tworzyłam, ale może lepiej by było taką dużą suczkę mieć, bo chyba nie ma żadnej dużej suki. Ja to najchętniej bym ją nazwała Stracciatella, bo tak wygląda. Ale może zamiast Stracciatella nazwę ją Stacy. Niech se będzie. No taki szczek to nie pasuje do ciebie. O Boże. <laughs> O, to jest nawet w sumie spoko. <laughs> Taki niby skrzekliwy, ale jednak niski. Co nam tu wyszło? Nieposłuszna, oddana, żądna przygód. Może nie. Nerwowa, kanapowa, nieposłuszna. Dlaczego ta nieposłuszna? Weźmy coś innego zamiast tej nieposłusznej. Może uparta, tak jak Jasyr. Ale nie. Zamiast tego. Albo hałaśliwa, niech pokazuje ten swój piękny głos. I jak już tu jestem, to może od razu Morgan dam rzęsy. Tylko muszę jeszcze przypilnować, żeby nie miała żadnego pierścionka do żadnego stroju, żeby no właśnie... No i fajna Stacy nam wyszła. Może sobie ją nawet jakoś wyjmę z tej rodziny, zapiszę i wam udostępnię. Może nawet nazwę tę rasę Bordasian, bo <laughs> chyba nie ma żadnej oficjalnej nazwy na taką mieszankę. Może jest w sobie, no jest. Bordasian mi się bardzo podoba. <laughs> Bordatyńczyk. O, akurat są obok pana Midsummera, który w sumie nie wiem, co robi w moich rodzinach. A, chyba strój mu zmieniałam czy coś i go pewnie nie wyrzuciłam stąd. No, i są pieski obok siebie akurat. No dobrze, to będzie tyle na dzisiaj. Jestem pełna podziwu, że udało się w końcu coś zrobić z tą relacją Gabriela i Miriam. Następna rzecz, jaką zrobimy z tą relacją, to będzie zerwanie jej. <laughs> Ale tym będziemy się przejmować dopiero za parę odcinków, jak będę znowu grać Miriam. To będzie w ogóle... Nie, to będzie ta tura, bo teraz zaczęłam nową turę, więc w zasadzie w tej aktualnej turze cała ta historia ich związku się rozegra jakby, nie? No okej, następnym razem chyba tak jak zawsze będę grać hackingami, nie? Czy New Star, bo już mi się pokręciła kolejność, a zeszyt gdzieś tam se leży. Zobaczymy. Jak zwykle. Dziękuję za oglądanie, i widzimy się w następnym. Pa!